Siema widzowie, w ósmym chyba odcinku ze skrzydłowego mapa Overpassik. Ze mną jest Majster K1 Esport, drużyna. Chce się przywitać z YouTube?
Nie.
O.
Monster.
Dobra.
Nice.
Początek ładny, dwie banie. Podgłoszę wam, żebyście może go słyszeli. Nie wiem, 50 będzie spoko, nie? Tak myślę. Nie wiem, gramy z drużyną FHH Esports Juhari Juhahirf. Dziwna nazwa. I z AQ5. AQQ.
Gala.
Dobra.
Patrz monster.
Jest. 15 plecy. N, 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 Puter, Puter man.
No dobra.
Fajna muzyczka. <clears throat> Gold 4 na skrzydłowym, szacun.
No tak normalnie to ma kołacha.
A ja to G4, ale skrzydłowy inaczej rangi dysponuje.
Monster. Coś.
O, no tak słyszę właśnie.
Monster wyszedł. Dwóch monster.
Kurwa, spadłem.
Już nikogo nie ma monster.
Oho, ładnie. Aż mi chyba ustanie, tak jak on gra. Bardzo ładnie. Tak to powiem. Bym wolał tak jak on grać. Ale cóż, jestem sobą, nie nim. Sam się muszę uczyć, bo nie umiem grać. Wiem, że teraz zlamiłem, bo granatów nie kupiłem.
Monster.
U mnie też jeden. W ogóle kołacha gdzieś tam miał. A nie podniosłem go. W ogóle link do mojego Discorda w opisie, do współpracy Krainy Mroku też, bo mi pomagają. No tak więc tak to wygląda ze współpracą. Oni mi pomagają, a ja im.
Monster.
Nie no.
No wiem, ale był flash z monsterem.
Jest jeden na lewo.
Ty w ogóle to działa? Jest. Dobra.
Po lewo mówię się.
No.
Gala, gala, gala. Na czas.
Odkryłem nowy sposób, weź tutaj ustań i sobie zobacz, czy działa. Przy deskach mały widok. No.
Jezu, zawał.
Ty tam strzelasz, a ten ci wychodzi.
Nie wiesz, jak się obsrałem.
<laughs> Też miałem takie akcje, uwierz mi.
Mówię, to już czwarty raz, tak.
Mhm. Nie wiem, czy... Chyba podbiegnie mi tu.
No most.
Podejdę na shifcie. A. Okej.
Ale życie ze smoka.
A to oni eko mieli, tak?
No. Czy eko?
Mm.
Digla zakup.
No, to też podchodzi pod eko.
No niby ja, ale kosztuje.
Mm.
To swoje. Tamten miał Glocka, nie? No to coś innego. Teraz mogą mieć No. Monster. Też.
Chyba dostał, ale nie jestem pewny.
Ta, dostał łeb. To masz kałacha za tobą, jak chcesz.
Wiem.
Gala może ci wyjść. No. Ale dostał w łeb.
Ale nie, tam ładnie mu siadło w głowę. Masz kołacha.
A nie, weź tego kałacha. Ja sobie kupię AWP, wiesz?
No dobra. To niepotrzebnie kasę wydałem.
No ostatnia runda i tak czy siak.
Ostatnia? Tak szybko? Szybko?
No. Grasz nexta?
Nie, no mogę zagrać. Zraszował.
Nie mogę go trafić.
A to krótki odcinek będzie. Ale no cóż widzowie. Tak się dzieje, gdy chce się nagrywać z Wingmana serię.
Weź i zobacz na respa, czy nie awczy czasami.
No właśnie idę tak powoli, bo nie wiem, czy będzie kampić.
O, chyba.
A w poprzednim odcinku miałem tak, że... Nie, nie awczy. 20 sekund do końca. I oni mi...
Ej, czekaj, bo on ma bombę.
No. I oni mi zraszowali, nie? Ale ugrałem. 20 sekund do końca.
No.
Awkę miał.
<laughs> Jeszcze kampi tam nie.
Myślał, że na czas porobi.
Ale...
Zapewne chciał, żebyśmy podeszli pod terror, po czym on by wybiegł.
No. A na pistoletówce no z paterą to easy.
No.
Jak nie umiem strzelać z USP.
<clears throat> Ale na USP też trzeba uważać, bo to jest jak żmija. Cicha i jeszcze groźna.
No. Jeden head, no to jeden kill, no nie? No. No.
No, zaplantuję sobie
17 sekund.
No. Punkt meczowy.
Dawaj, Eko, zagramy w tej rundzie bekowej.
A wiesz co, zagram sobie z Diglem, bo nie umiem z niego strzelać. Oczywiście ci lepsi widzowie wiedzą, że umiem.
Teraz się wceluję B. Po przegranej rundzie mają broń. Dobra, kurde, chciałem z Bersa.
O Boże!
Ten dig. Traf go. Go byś go trafił. Czy się plantować nie. Dobra, teraz możemy kupić koło.
S, S, U, P, M, P. To zagrasz sobie kałachem. Ja zagram taktycznie.
Tak czy tak to jest win, a więc nie ma co się obawiać. Chodź galą. Na shift.
Raz zrobiłem Ace'a z olbrzyma, więc...
Jest.
No tego to tam nie widziałem.
Ja też.
Ale może iść od pleców. Nie idź tam! Może. Monster. To na...
Minus 55.
Minus 39 był fajnie, nie?
O. Widzowie, napiszcie pod komentarzem.
To teraz fokus.
No. Widzowie, napiszcie pod komentarzem,
Zebranie broni, na których masz StatTrak.
czy chcielibyście po tej serii jakąś inną seryjkę. Ja też ze StatTrakiem teraz. Mac 10 Ultrafiolet. Mam pomysł, weź tucho.
Wiem. Wiem, co chcesz zrobić. Albo poczekaj. Cios za cios.
Dobra, wbijamy. Jeden jest naprzeciwko.
Aha.
Dobra.
To nice.
No zawsze tak robię praktycznie.
40 stopień wbiłeś.
No. A więc widzowie, zanim skończymy odcinek.
A ja jak zwykle gówno.
<laughs>
A.
Widzowie, napiszcie mi, czy chcielibyście o P250 Taiga.
Teraz pasa.
Jeśli byście chcieli na przykład, czy mam ulepszyć odznakę z 2019, czy po prostu na nową odznakę do 2020. Dobra, trzymajcie się and yo.